Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje, największym kanale polskiego YouTube'a, na którym codziennie znajdziecie aktualne oferty ulubionych sklepów Polaków. W związku z obecną sytuacją zachęcam, aby zanim wybierzecie się do sklepu, przeanalizować swoje potrzeby, a także zorientować się w zmianach pracy i organizacji sklepów. Zachęcam także do dokonywania zakupów online, a także do subskrybowania kanału Gazetki i Promocje. Życzę miłego dnia i do usłyszenia.
Farba termointeligentna C I Q. Cieplej w zimie, chłodniej latem.
Aby zamówić farbę C I Q, wejdź na link na ekranie lub w opisie filmu. Możesz też wybrać inną gazetkę swojego ulubionego sklepu.